Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony FootBot na koncie Snaja. Dzisiaj Minecrafcik, znowu dużo się nie zmieniło. Obecnie robię jedynie 1000 restartów. Ja nie wiem, co się dzieje. Jak widzicie, to już tutaj trochę jest pokopane, więc jest trochę więcej teoretycznie miejsca. Nawet jakieś diamenty dostałem. Nie wiem, wydawało mi się, że jest mała szansa na te diamenty, a nawet dużo dostałem. Obecny walczy z ostrym cieniem mgły, więc prawdopodobnie wywali nam kilka razy jeszcze tego, no bo bije się z tym. My bierzemy lawę, musimy zostawić. Mam nadzieję, że ten koń nie walnie się w nią. No w ogóle jest oswojony. I my bierzemy... Nie wiem co. Mieliśmy rozbudować farmę, ale najpierw ją zbierzemy. Zrobię to na odcinku. Specjalnie, żebyście widzieli. Też chyba ta gra jest za głośna. Chociaż nie wiem, bo jest zazwyczaj, ja tak patrzę, to zazwyczaj ja większość mówię. Ale czasem to po prostu, nie wiem, nie działa. Więc bierzemy, zbieramy sobie po kolei. Będę musiał to oczyścić wyspę, żeby tu zrobić jeden poziom. Dobra, i teraz zbieramy plony. Tylko musimy pamiętać o tym, że nie wszystko rosło, to niech już zostanie niezebrane. No i tak tu się żyje. Teoretycznie można zrobić też automatyczne. Pamiętam, że dało się zrobić takie automatyczne, że ono się samo zbierało. Ale na tym serwerze po prostu jak nie stoisz, no to się nie robi, więc... Znaczy automatycznie nie jest też takie super wydajne, no bo ustawiasz tam na przykład jakiś blok, że jak się zrobi cały, to zasysa całe pole, tylko że całe pole nie musi się zrobić. Też. Po drugie trzeba to zasadzać. Znaczy, można zrobić takie, że na jedną kratkę i tu będzie samo się chyba robiło. Ale to nie jest dla mnie łatwe. Dobra. Ale plony idą ładnie, widzę. Dużo jest tutaj.
Aż mi się cały ekwipunek rozwala. Widzę, że wszystko się hoduje. Prawie. Ta pszenica jakoś tak niemiarodajnie, bo sporo jest zrobione. Uj, mój ekwipunek jest zawalony. To stawmy trochę tych nasion i dirta w sumie. Idziemy dalej zbierać. No, powiem szczerze, może na coś będzie nas stać ciekawego. Jakieś ten. No właśnie, to jest problem tego, że on teraz musi to robić, a ja chcę teraz nagrać odcinek, nie chcę mi się tego robić później i później są takie restarty. No i w zasadzie to jest grasz, nie wiem, 3 minuty coś robisz, a później 4 minuty w zasadzie czekasz. No jak masz automatyczną tą kaktusiarkę, jak wielu już ludzi stopki, no to nie wiem, chyba wszyscy stopki, no to wtedy okej. To tam 4 minuty ci tam nie zbawia, bo ta kaktusiarka pracuje i tak. No ale jak se coś na przykład takiego robisz, no to jest beznadziejnie, no bo musisz siedzieć i czekać. Aż się znowu zaloguje. I to nie jest takie przyjemne. No ale cóż, przynajmniej szybko to idzie, więc mogę powrócić już bez cięcia. Chciałbyś? Dobra. Teraz chyba najważniejsze, czyli te buraki. No, najważniejsze. Bo buraków trzeba dużo posadzić. Ale tylko 64. Nie, dobra, więcej. Nice. Tutaj będą zwykłe te farmy. Myślę. Stawimy tak najpierw pszenicę. Chociaż, wiecie co? Zbierzmy wszystko. Walić ich. Ja sobie muszę to muszę sobie to oczyścić i wtedy pomyślimy. Dobra, no myślę, czy nie zrobić taką pszenicy, to i tego.
I teraz zaczynamy super zabawę, czyli sadzenie pszenicy. Tyle ile możemy. Znaczy, może trochę postawimy też ziemniaków i tych, ale zobaczymy. Najpierw pszenica pójdzie. Tyle ile mam w ekwipunku. I później stak marchewek, stak ziemniaków i zbudujemy na buraki dodatkowo. Bo ja tam rozebrałem, to mam trochę z tego dirta, więc jest super. Tu już kolejne źródełko. No to pszenica jest najgorsze, że ona miarodajnie nie rośnie. Ona chyba też dłużej rośnie z tych wszystkich, bo zawsze tam ziemniaki, jak tak patrzę, to i marchewki mi szybciej rosną. No ale ten zarobek z tego jest fajny. Taki no lepszy niż kopanie, bo kopanie jest słabsze. Pamiętam, że na którejś z edycji tych serwerów, bo było ich 10 tysięcy, na jednej kopanie się bardzo opłacało. Był najlepszy sposób na zarobek. Teraz to już nie. Sobie powinno pójść na drugi kraniec tego, albo to zrobić i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I dobra. Stak marchew. Muszę zjeść. Dobra. Stak marchewek zrobimy. Resztę sprzedamy. Teraz stak ziemniaków. No i oczywiście włączanie tego. Mi coś zaraz zwolni. I witamy z powrotem na świetnej zabawie fundowanej przez obecny SM. Jest świetnie, jest super, jest superaśnie. W sumie chyba ziemniakami to dokończymy. Dobra, mamy zasadzone. Teraz tu będzie linia buraków na pewno obok. Na pewno 3 linie tego muszę zrobić, tylko ja muszę usunąć te rzeczy z środka. Tak też zrobimy. Dzisiaj będziemy się tym zajmować. Czyli muszę te źródełko wody zrobić nieskończone gdzieś indziej. Jak wodę rozwalę, to mam jeszcze chyba tą zapasową.
A, zaraz będzie i tak kolejny restart, to tyle sobie porobimy. Dobra, mamy to pierwsze. Ile ja potrzebuję? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli do tej kratki ja potrzebuję. Tu mam już dirta, to może zostać. Okej. To było 9. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jest 9. Więc potrzebuję do tej kratki zrobić. Więc muszę te drzewa na pewno ściąć. Bo one będą akurat wchodzić w ten skład. A, wszystko mnie. Akurat dostaję SMS-a, no. No i akurat jest restart kolejny, no. I coś wolniej. Witamy ponownie na serwerze. Nikt się tego nie spodziewał. Naprawdę, nie wiem, mam wrażenie, że to jest taki... Dzisiaj jest jakiś, nie wiem. Dzisiaj jest najgorszy dzień chyba do nagrywania. Powinienem sobie odpuścić, ale inaczej nie mam kiedy tego zrobić. Dobra, zostawiamy wszystko w skrzynce. Miałem kaktusy. Tu też jest rozwalone, też mi się to nie podoba. Co ten koń robi? Nie, bawi się z wodą. Dobra, weźmy dirta. Zalejmy tą wodę. To się rozwali. To są słupy wody. Będę musiał je zalać. Ja tu postawiłem na razie. Czyli tu, tu, tu. Ok. Czyli tu jest... Tu. Chciałbym wyciszę jeszcze czat. Co mu chodzi? Obecnie się bawi.
Znaczy to, że serwer będzie nie do końca zrobiony, to akurat szanse na to były 100 na 100. Każdy, który na to obstawił, otrzymał właśnie pieniądze. Tylko równe 0, bo nikt nie obstawiał, że będzie super udany. Dobrze, że mam w ogóle bloki dirta zwykłego. Nie wiem, czy to jest normalnie, czy to... Trzeba postawić te bloki żelaza lub tego diamentów. Dobra, to do tej szerokości na pewno, tylko muszę zobaczyć, gdzie jest to drugie źródełko. Tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. I mamy kolejne źródło wody. Nice. No mam jedną tą, ona może zostanie przez... W sumie prawdopodobnie musiałbym to przesunąć, bo zabrać, ale chyba że zrobię tak, później tu kolejny taki rząd. Nie no, na razie niech tak zostanie. Bo jesteśmy biedni. Może później będziemy to przesuwać. Zobaczę, jak dojdę do końca. A to musiałbym wszystko przesunąć? Nie no, te źródła wody. To mało. Mało to byłoby przesunięcie. A czekaj, można to obliczyć. Czekaj. 9. To jest... Każde z tych zabiera 9. A to zabiera 3. 12. Czyli mógłbym takie postawić 4 lub 5 farm, ale wtedy miałbym jeszcze puste to. Nie, to ja bym to zlikwidował i postawił wyżej. Albo niżej na razie. Ty na razie niżej bym to postawił. Ty. Powinno być niżej to. Ja wtedy powinienem to przesunąć. I chyba tak zrobimy. Jeszcze na razie powinno mi rosnąć i robić tego, ale... Nie, wiecie co? Zrobimy przesunięcie. Dobra, wodę mam akurat jeszcze na dole.
A, bo to muszę też zniszczyć, więc trzeba pamiętać, żeby skrzyni nie sprzedać, bo jak sprzedam ją całą, to będzie taki XD. A na dole zrobimy chyba źródełkami to, że tak kratki obok siebie. Tylko przydałoby się wtedy więcej wiader. Może dokupimy żelaza po prostu. Dobra. No bo dirta na pewno będziemy w pewnym czasie musieli dokupić. No to jego też nie jest nieskończoność. Zawsze trzeba pamiętać o tym. No, farmy buraków nie tak łatwo się robi. To są właśnie problemy. Dobra. To jest źródełko wody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Czyli tutaj woda. Tylko muszę pójść na dół. W sumie już bym dokupił. Chyba że mam jeszcze żelaza. No i na jedno wiadro. To zróbmy to wiadro. I będzie gites. Pyk. Pyk. Dobra. Uzupełnijmy wodę. No, pasma nie są takie wydajne chyba, jak takie robienie bloków osobnych. Ja taką szachownicę. Chociaż... Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj woda. Czyli tutaj woda. Dobrze. Jeszcze dwie wody trzeba na pewno. Kończ się świetnie bawi. Pyk. I tu pyk. No i gorzej to, że jak rozbuduję to się mi się strasznie rozwali, ale to jest jeszcze długa, długa droga. Przed ulepszeniem pierwszym, tak mi się wydaje. Chociaż zobaczymy, ile dostanę.
Za ten jeden poziom wyspy. Znaczy za te zbiory, które dokonałem. No bo posadzimy na razie buraki, dowalę to resztą, więc chyba tym razem nie będę nic sprzedać. Chyba że dokupię buraków. Nie no, to chyba teraz zakupywanie buraków się akurat mało opłaca, bo kupiłem ich sporo. Nasionka teoretycznie nie są aż takie drogie, ale po co mam dokupywać, skoro możemy się świetnie bawić. Też myślałem nad włączeniem na przykład muzyki w Minecrafcie, żeby sobie coś leciało. W sumie pewnie będą boleć uszy, jak się włączę, ale włączę na 25, żeby było coś dodatkowego. Czego wyłączę, jak naprawdę będziemy mieć tego już dość. Na razie słupy wody są budowane. Pyk, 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 pyk. A muszę coś zobaczyć. Mam pochodnie? Się zastanawiam, czy nie będę mógł czegoś ciekawego zrobić. Nie. Czyli muszę robić na 3. Chyba żebym to robił w tych. No jest taki jeszcze pomysł, ale dobra, już trudno. Ok, czyli mamy źródełka, czyli teraz trzeba zbudować kilkanaście tysięcy tych kamiennych. A, Vulture jest zapisanie. To pierwszy, ten lepszy. Chyba że to dla wszystkich, ale... Co ja to wpiszę i zobaczę. Okej, czyli to wiadomo, że to było jednorazowe. I tak. Teoretycznie jednorazowe można to, ale jakoś mi się nie chce spieszyć. Ja mam ważniejsze rzeczy, na przykład taka farma, niż wpisywanie kodu. Mamy pole całe do zasiania.
Pełno buraków. Potrzebujemy pieniądze, potrzebujemy hajs. To chyba nie będzie w tym odcinku, ale... Aj, to jedno. Nie pykło. O, jeszcze trochę tego. To w sumie trochę tego jest. No ale trochę tego jest do zrobienia. Powiem szczerze, no nawet trochę dużo. Wydawało mi się, że to będzie tyle. A, bo ja ten, no, tą ziemię. Dlatego tak mi szybko poszło. Bo już miałem prawie gotowe. Czyli to takie trzy pola są na trzy motyki drewniane. Znaczy wolę używać tych kamiennych, nawet jakbym miał diamentową, bo to się robi z tą samą prędkością. O, i się nad muzyką w Minecrafcie już uruchamia. W sumie trochę podgłośnię. Nie chcę coś leci w tle dodatkowego. Nawet jeśli to ma być standardowa muzyka w Minecrafcie. Buraków, chociaż ty, mam tylko tyle? To mało nawet. To nie wiem, to ja może to kupię nawet. Tak myślę. Jak to ma być tak mało tych buraków? Znaczy, zanim to wyspę ulepszenie, to bym po prostu hodowanie tych. Nie, wiecie co, dokupujemy, bo to jest... Nawet jak mam dużo wydać, ile to będzie? 64 to jest 1200. Kup. Chyba że to mam jeszcze w skrzynce. Aż pójdę zobaczyć. Jak mam jeszcze w skrzynce, to trudno. 1000 to nie jest aż tak dużo. To 1000 dostałem za te początkowe w ogóle. Co miałem. Tutaj dokupione nasiona.
Tu są ziemniaki. Nie, nie ma. Czyli to było tylko tyle? Mało. Dobra, stak tego, stak tego, to pszenicą to dokończymy. I to chyba będzie na tyle, a w kolejnej chyba zrobimy jeszcze jedną farmę. No bo w sumie nie wiem, co na razie robić. Na razie jedynie obecny wkurzał mnie tym, że wyłączał serwer. Może też trochę pokopię, zobaczymy. Bo to nigdy nie wiem, co mogę robić więcej na Skyblocku. To jest tylko takie rzeczy do robienia. Chociaż może coś wymyślę. Zawsze możecie wbić na mojego DCK. Tam się mało chwalę, ale mam Discorda. Możecie też bić na Discorda Snowcar, który się przed chwilą pojawił. Linku u siebie chyba nie będę dawać, bo nie ma po co. No zawsze możecie wbić na serwer. Mi się świetnie bawić. O, kaktus cały wyrósł. A w sumie to ja postawię te kaktusy. No trudno, już tam to rozwaliłem. O, i tak będziemy robić dalej, ale kaktusy mogę na razie postawić. A, tylko jeden piasek został. I tak mam 3 ten piasku, więc zawsze to te kaktusy się porobią. To będzie później na farmę więcej. Dobra, bierzemy resztę tej pszenicy. No nie wiem, nie mogę trafić. Skam jakiś. 3, 2, 0. No. Pyk, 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 pyk. No i pięknie. No i chyba na dzisiaj tyle. Zrobiliśmy to, myślę nad sprzedaniem. Trzciny bym zostawił, żeby to przynajmniej 2 staki zostawimy w sumie. Resztę możemy sprzedać. A zboże możemy zawsze sprzedać. To jest sprzedawalne, tak samo buraki. Dodatkowo ta trzcina może pójść i zobaczymy, ile zarobimy z tego. Dobra, sprzedajemy trzcinę, sprzedaj wszystko, sprzedaj wszystko, sprzedaj wszystko.
Tego. I 4, 7. No spoko. Jak na to, że musiałem jeszcze sadzić. No jak to buraki to rosną. I będzie więcej ich, to nice. Dobra, więc w kolejnym odcinku widzimy się z kopaniem dalej tego zboża i tyle. Więc cóż, to na dzisiaj tyle. Ja się z wami żegnam. No i cześć!